Myśleliście, że widzieliście już wszystko? Czy jesteście gotowi na to, by popływać wśród tysięcy wapiennych wysp, które wyglądają jak zatopione smoki? Na to, by spróbować wietnamskich smaków, które rozpalają wasze zmysły na środku morza? To nie jest zwykły rejs. Zostańcie ze mną do końca, a udowodnię wam, że Zatoka Halong nie bez powodu jest nazywana ósmym cudem świata. Naszą podróż zaczęliśmy w gorącym, pulsującym sercu Wietnamu, Hanoi. Stamtąd luksusowy minivan zabrał nas w głąb lądu. Po drodze mały stop w fabryce pereł. W końcu dotarliśmy do przystani, skąd łódź motorowa przywiozła nas na nasz pływający luksusowy statek hotel, w którym spędziliśmy trzy kolejne dni, które totalnie nas zaskoczyły.
Po trzech godzinach dojechaliśmy do przystani. E, wszystkich tutaj nas rozlokowali, poczęstowali takim drinkiem powitalnym z herbaty mrożonej. I nasze bagaże już pojechały do pokoju, klucz dostaniemy na miejscu. E, do naszej głównej łodzi dojedziemy taką mniejszą, która tu stoi i do niej właśnie pakują nasze bagaże. No i co? I o dwunastej zaczynamy nasz rejs marzeń.
Wystarczyły pierwsze chwile, by poczuć, że ten rejs to będzie czysta przyjemność. Statek i poziom obsługi natychmiast przerosły nasze oczekiwania. To było wejście w iście królewskim stylu. Delikatne płatki róż rozsypane na powitanie, kojąca muzyka na żywo, która dyskretnie unosiła się w powietrzu, perfekcja w każdym detalu. Nasze bagaże czekały już w kajucie, zanim w ogóle zdążyliśmy postawić w niej stopę. Ten nienaganny profesjonalizm, którym obsługa raczyła nas jeszcze wielokrotnie, sprawił, że od razu wiedzieliśmy, że na te dni możemy zapomnieć o wszystkim i po prostu cieszyć się chwilą.
Wchodzimy do naszej kajuty. Piękny pokój, biureczko, klimatyzator i olbrzymi balkon. Piękny. Jesteśmy na trzecim piętrze. Chodźcie zobaczyć łazienkę. Także można się kąpać z widokiem na zatokę.
Już przy pierwszym posiłku stało się jasne, ten rejs będzie nie tylko ucztą dla oczu, ale i wyrafinowaną kulinarną opowieścią.
Same pyszności. Grillowana ostryga, krewetki, kawałek sushi, rybka. Testujmy. Wszystko wygląda wyśmienicie. Oczywiście piwko Halong. O jest. Na statku do posiłku wliczona jest jedynie woda i chyba jakieś napoje typu kawa, herbata. Natomiast wino, drinki i piwa są dodatkowo płatne. Piwo koło piętnastu złotych, lampka wina koło trzydziestu złotych, butelka wina koło trzystu pięćdziesięciu złotych.
Znajdujemy się w Zatoce Tonkińskiej na północnym wschodzie Wietnamu. To właśnie tutaj natura stworzyła cud obszar, na którym z wody wyrasta blisko dwa tysiące wapiennych wysp i skał. Już sama nazwa tego miejsca jest jak z legendy. Halong oznacza zstępującego smoka. Wietnamczycy wierzą, że te tysiące skalistych wysp to smocze zęby, które chroniły kraj przed najeźdźcami. To jeden z nowych cudów natury, dumnie wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Pływamy na pokładzie jednostki zwodowanej w dwa tysiące dwudziestym roku. Właśnie dlatego panuje tu nowoczesny, świeży design, a kabiny są naprawdę przestronne. Ale luksus łodzi to przede wszystkim detale, które zaskakują i bawią. Kto by się spodziewał dmuchanej zjeżdżalni na środku zatoki, podgrzewanego basenu, jacuzzi i minigolfa z widokiem na ten magiczny krajobraz. Kiedy słońce zaczęło powoli chylić się ku zachodowi, nad wodą zapanował absolutny spokój. To był moment, w którym zatoka Halong zmieniła się w paletę płynnego złota. Właśnie dla takich chwil, kiedy świat na moment zwalnia, warto postawić na spokój i luksus.
Wyjechaliśmy rano i trochę się niecierpliwiliśmy, bo trochę droga trwała. Po drodze te perły, to wszystko, a niecierpliwość cały czas rosła. Oczywiście zainwestowaliśmy, bo stwierdziliśmy, że jak już płyniemy w taki piękny rejs i ma być piękna pogoda, to już zróbmy, żeby wszystko było pięknie. Teraz siedzimy na samym dachu, w ostatnim poziomie. Jestem zachwycona. Warto było wydać te pieniądze. Pierwszy dzień mnie urzekł na maksa. Widoki przy zachodzie słońca są obłędne, jedzenie jest fantastyczne. Na razie jedliśmy tylko lunch, przed nami jeszcze kolacja. Pogodę mamy petarda. No niestety nie zawsze jest tak, że zawsze tu jest pogoda. Bardzo często jest gęsta mgła, jest zachmurzone i nie zawsze jest tak, że przyjedziemy tutaj, zapłacimy furę pieniędzy i będziemy mieli takie widoki jak teraz. Trzeba naprawdę trafić. Dlatego polecam, jeżeli tu przyjeżdżacie na dłuższy okres czasu, nie bukujcie od razu w Polsce tych statków. Ich jest tutaj naprawdę bardzo dużo, o różnych standardach, więc warto przeglądać pogodę i zabukować sobie wtedy ten statek, kiedy będzie pogoda. Warto być przynajmniej w niektórych momentach elastycznym, żeby dopasować miejsca, które chcemy zwiedzać, do pogody. Na każdym statku, niezależnie jakiej jakości wybierzecie, jest zawsze happy hour. Na naszym statku happy hour polega na tym, że zamawiamy dwa drinki, trzeci dostajemy za darmo. Oprócz tego w barze są dostępne przekąski, snaki typu kanapeczki, orzeszki, owoce. Wszystko jest naprawdę wyborne, drinki są pyszne i jestem bardzo szczęśliwa, że tu jestem. No i oczywiście na happy hour jest wybrana godzina między posiłkami. No i tu się różnie waha. U nas jest między siedemnastą a dziewiętnastą.
Nasza fantastyczna załoga nieustannie raczyła nas atrakcjami. Na pokładzie czekały na nas zarówno warsztaty kulinarne, wieczorne turnieje pokera, jak i nocne łowienie kalmarów.
Czyli tradycyjny wietnamski toast, który słyszeliśmy tutaj wielokrotnie.
Wygodnie tu siadamy na bardzo luksusowej kanapie. Mamy telewizor, są mikrofony, głośniki, śpiewamy.
Kolacja oczywiście nie zawiodła.
No dobry jest.
Dobry. Kolejny dzień rozpoczynamy porannym TaiChi o wschodzie słońca. Cudowne przeżycie, szczególnie w takim miejscu. Warto było wstać o piątej rano. Po śniadaniu czekała na nas atrakcja. Łodzią motorową ruszyliśmy w stronę wyspy Cat Ba, gdzie kręcono ostatnią wersję King Konga oraz Bonda. Jutro nie umiera nigdy. Tam, aby poczuć prawdziwą wietnamską energię, przesiedliśmy się na rowery. Malowniczą trasą dotarliśmy do urokliwej wioski Viet Hai, gdzie zobaczyliśmy coś na kształt lokalnego skansenu. Nie obeszło się bez przejścia po Małpim Moście.
Oczywiście musieliśmy spróbować regionalnych trunków, w tym również z wężami, oraz zaliczyć obowiązkowy relaksujący fish pedicure. W drodze powrotnej zatrzymaliśmy się jeszcze na małej, bezludnej plaży. Niestety woda okazała się chłodna, więc chętnych do kąpieli było bardzo niewielu.
No i co, co robić, nie? Trzeba złowić rybkę, zjeść rybkę. Ale woda jest cholera zimna.
Po powrocie z wycieczki na statku witała już nas załoga z orzeźwiającą wietnamską herbatką. Po czym czekał na nas jak zwykle wyśmienity lunch. Resztę popołudnia chillowaliśmy w ciepłym basenie, podziwiając to, co w HaLongBay jest najpiękniejsze – widoki.
Mamy spring rollsy i krewetkę, dwa sosy. To jest taka przystaweczka pierwsza. Pomelo z kalmarami. Teraz sprawdzę, bo mamy tutaj ściągę. Chwileczkę. Grapefruit and Halong squid salad. Brzmi pięknie. Testujmy. Wszystko tu jest świetne, więc nie podejrzewam, że będzie złe. Dzisiaj nawet w ostatni wieczór poukładali świeczki.
Codziennie wieczorem, jak wracamy z kolacji, to na klameczce wisi taka sakiewka, w której jest list od załogi. Teraz zobaczymy, co dzisiaj napisali. Oprócz tego wczoraj był kumkwat, czyli taki owoc na dobry sen. Teraz zobaczymy, co dzisiaj jest. Też chyba kumkwat. Tak, też. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o list, w ogóle pięknie to wszystko jest zapakowane i ślicznie wygląda. Jest takie stylowe. Życzymy dobrej nocy i dobrych snów. CapellaCruise. Jest podziękowanie za przepięknie spędzony dzień. Pełna wdzięczność i prognoza pogody na dzień następny i życzenia dobrej nocy i spokojnego snu. Bardzo, bardzo miłe i podane w przepiękny sposób. A w takich warunkach to jest bardzo ważne. Dobranoc. Dzisiaj ostatni dzień naszego pobytu na statku. Rano obudził nas przepiękny wschód słońca. Byliśmy na TaiChi na, na górnym pokładzie. E, takie krótkie podsumowanie. Naprawdę ten rejs był wyjątkowy, był warty swoich pieniędzy. Zdaję sobie sprawę z tego, że mieliśmy niesamowite szczęście i tutaj też odbiór tej sytuacji e, myślę, że jest tak pozytywny, bo bardzo często się zdarza, że przyjeżdżając tutaj do Zatoki Halong jest mglista pogoda, jest szaro, buro, zimno, no wtedy zdecydowanie ten odbiór jest gorszy. Tak czy siak myśmy mieli naprawdę cudownie i zainwestowaliśmy w ten rejs troszkę pieniędzy, chociaż jak na europejskie warunki myślę, że to jest nic. I, i jesteśmy mega zadowoleni. Polecamy naprawdę wszystkim. Jeżeli chcecie skorzystać z takiej wycieczki po Zatoce Halong, to są tutaj do wyboru różne opcje. Można wziąć wycieczkę jednodniową, dwudniową bądź trzydniową. Dwudniowa, jednodniowa wycieczka to jest taka, że opływa się tutaj najbardziej takie atrakcyjne miejsca. Można wziąć wycieczkę dwudniową, czyli z jednym noclegiem na statku. Jest to niesamowite przeżycie, niezależnie pewnie od standardu kajuty, bo y, jesteśmy tutaj na tym statku zaopiekowani, mamy zorganizowane wyżywienie, śniadanie, lunch i kolację. E, są aktywności różne na statku, w których można wziąć udział. E,
No i wycieczki, tak? Statek taki zatrzymuje się w różnych miejscach i stamtąd są organizowane właśnie wycieczki do jaskini, do wioski, gdzie można pojeździć na rowerze i poznać kulturę wietnamską. Warto wziąć naprawdę tą opcję z dwoma nocami, ponieważ jeżeli chcemy zwiedzać podczas takiego rejsu, no to dużo czasu przebywamy poza tym statkiem i, i mamy taki niedosyt. Wybraliśmy tą opcję trzydniową, jesteśmy bardzo zadowoleni. Jakość jedzenia obłędna. W pokoju na każdego zawsze czekają, niezależnie jaką wybierze opcję, cały taki roadbook, e, czyli mamy napisane, o której, e, co będzie się działo, czyli począwszy od śniadania, e, wycieczek, które się dzieją, e, zajęć, które są organizowane na statku, typu na przykład gra w pokera, w której wczoraj braliśmy udział i było bardzo wesoło, e, TaiChi, e, nauka gotowania, e, kultura parzenia wietnamskiej herbaty, to wszystko tutaj jest w programie. Oczywiście możecie brać udział w tym, co chcecie i co sobie wybierzecie. Myśmy wczoraj byli na cudownej wycieczce po wiosce, gdzie mogliśmy jeździć na rowerach. Dzisiaj rano była wycieczka do jaskini. Jaskiń już widzieliśmy w swoim życiu bardzo dużo, ponieważ to jest ostatni dzień, postanowiliśmy zostać na statku i troszkę się porozkoszować tymi widokami. Na statku jest dostępny internet, natomiast ten internet jest dostępny najczęściej, jak się statek zatrzymuje i to też jest bardzo słabe połączenie, więc jak ktoś chce pracować, to radzę wybrać weekend, bo wtedy możemy sobie odpuścić tą pracę. Natomiast jeżeli ktoś musi mieć internet, no to jest to duży problem. Polecam jakąś opcję satelitarną, ponieważ mamy wykupioną swoją kartę, ona totalnie tutaj nie działała na zatoce, korzystaliśmy z Wi-Fi e, ze statku, natomiast komunikacja bardzo słaba. Przez WhatsAppa owszem, natomiast jakieś inne media to bardzo, bardzo ciężko. Każdy pokój jest pięknie wyposażony. To już jest koniec naszej wycieczki po Zatoce Halong. To był cudowny czas, bez wahania wybrałabym to jeszcze raz. Oglądajcie nasze kolejne odcinki z Wietnamu, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, pytajcie, z przyjemnością pomożemy i coś tam podpowiemy, jeżeli będziecie tego potrzebowali. Do zobaczenia.
Do portu wracaliśmy w pełni usatysfakcjonowani i nasyceni niezapomnianymi widokami, ale i smutni, że ten rozdział się kończy. Na szczęście w Wietnamie to jeszcze nie finał. Przed nami Ninh Binh, czyli Halong na lądzie.